Cześć, witajcie w moim kanale. Ja dzisiaj wam pokażę Brawl Stars. Napad, kandydaci dnia. I będę grał w nim Hankiem oraz Leonem. I później nagroda, mapa Eresia dwa Klub i zwycięzca dnia to jest, więc mapa nie będzie się zmieniała, jak w nią przegram lub wygram. Ale na kandydacie dnia się wygra, jak przegram lub wygram. Więc najpierw zaczniemy od nagrody. I zaczniemy najpierw od Hanka. No to zaczynamy. No, cztery osoby. Sześć, dobra. Czyli możemy już zaczynać. Co jest dobrze. Podgłoś lekko dźwięk. No. Dlaczego jestem oznaczony jak bot? A, bo może przez to, że nie gram tego. Hankiem nie do końca dobrze gram. Muszę to przyznać. Uuu, nie sądziłem, że to wygram. Aha. Nie, bo... To? Co? Remis? Nie, wygraliśmy, bo mieliśmy niebieską gwiazdkę. No i super! Pierwszy raz to wygrałem. Dobra, zagrałbym ponownie. Bo lubię grać ponownie, tylko po prostu mieliśmy zawsze grać teraz Leonem. Więc zaczynamy. Oby nie mieli Edgara. Ja nie mogę, musi być Edgar. Kto? Co? Dwóch Edgarów? Nie, nie lubię Edgara. Dobra, Edgar rozwalony. O kurde, Mortis ma dużo. Morty, na Mortisa lecę. Spaliłem się.
Aha. Przegraliśmy. Jakbyście słyszeli huki, to po prostu mój królik przewraca miskę z jedzeniem. Więc może, żeby było bardziej normalnie, zamknę drzwi. No, więc zaczynamy teraz napad i startujemy Hankiem. I po tych dwóch rundach będziemy kończyć nasz dzisiejszy odcinek, bo na pewno więcej nagram odcinków. O ile już więcej z Brawl Stars nagrywam, bo z Call of Duty nie, nie ma już dla mnie co, w co grać. O Jezu, co to jest? Nasz bardziej przegrywa. Ale to była głupia mapa, szczerze. No, widzieliście, dałem łapkę w dół. To gramy. Znów zagrałem Hankiem, czy nie? Tak, no to, to nic, jak będzie dłuższe. Znów ta podobna mapa. Uuu, wygraliśmy. I super, teraz dwie rundy Leonem, bo zagrałem tym Hankiem dwie rundy. Łapkę w górę teraz dałem. I, no, i będziemy kończyć. No ile on kosztuje w sklepie? Bo go nie widziałem. O, sześćdziesiąt dziewięć. Mógłbym go kupić, ale byłem głupi. Bo jak miałem tutaj i był ten legendarny Star Drop, co już go dostałem, to jak miałem, byłem na czterdziestym dziewiątym, to o trzydzieści gemów zapłaciłem i przedłużyłem. A tak to by było już bardzo dobrze. No ale dobra, zaczynamy. Dobra, Leon. Napad miał być? Tak. No. Startujemy. Dobra, wreszcie taka bardziej normalna mapa. Ale bambik. Aha.
Dobra, mamy Edgara tutaj, więc jest przyzwoicie. Co? Ja idę tam. Nie, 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 co się tam dzieje? El Primo może ty chroń bardziej. Sie- nasz safe ma siedem procent. Serio, ja bym uważał na niego. Co ja zrobiłem? Ja niespecjalnie użyłem tego gadżeta. Drugi raz będziemy teraz grać. No bo widzieliście, przegraliśmy. O, miejsce uzupełniłem. Ten łapkę w dół, bo przegrałem, zawsze tak mam. No i ostatnia runda i kończymy dzisiejszy odcinek. Tu, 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 tu. Hmm. To zaczynamy. I to wygląda nawet dobrze chyba. Dam tu lizaka. Aha. Takie nie super, super, super dobra. Ja. Ja. Zachowuję się teraz, jak miał gdzieś sto pucharków. Hu. I po co go zabiliście? To tak fajnie mi było. O Jezus Maria! Zostawcie nasz safe w spokoju i już nie żyjemy. Ja pierniczę. Łapka w dół, bo szczerze, bardzo głupia mapa. Nic mi się nie podoba w tych tworzeniach. Jedyne co na polepszenie humoru teraz będę kończył odcinek. Czekajcie.
A, no niedługo będę dostał dwieście monet. E, dobra. Zagram na polepszenie humoru Hankiem na nokaucie i będziemy kończyć film. Zobaczę, ile mam procent. trzydzieści jeden. O Jezus Maria. Nienawidzę tej mapy na Hanka. Zapomniałem, że to, to jest ta mapa. O, wygraliśmy. Ciekawe, czy ile obrażenia zadałem. Szybka runda i polepszyła mi humor. Ile mam? Dobra, jedno, dam łapkę w górę. I kończymy dzisiejszy odcinek. Czekajcie. Nie, nie, nie. O. I kończymy dzisiejszy odcinek. To do zobaczenia w kolejnym odcinku lub shorcie lub coś takiego. No i do zobaczenia. Pa. Pozdrawiam.